Piękna Italia, grande fenomeno, proszę Państwa. No, siema. Wstałem, mamy tutaj takie miejsce dzisiaj. Nieopodal Positano. Wstajemy tu rano. Trochę muchy są. Teraz jak słońce wstało, to tak jakby wali kiblem. Więc możliwe, że tutaj się ludzie załatwiają jednak też. No ale to jest taki parkinżek. Tam gdzieś za tą górką jest Positano. A tutaj, proszę bardzo, jest nasz kamper. I my przez to okno, bo śpimy u góry, przez to okno mieliśmy taki widoczek rano, więc całkiem miło. Myśleliśmy, żeby zejść do plaży, ale to trzeba iść 5-10 minut w tamtą stronę, a potem trzeba zejść na dół. Na to już dzisiaj raczej nie mamy czasu. Cześć.
Opuściliśmy nasz zasrany przystanek i jedziemy dalej. Tak, właśnie to, co słyszycie, to są spadające rzeczy, które ktoś na chwilę zostawia. Tak to wygląda. Zatrzymaliśmy się. Chyba kupimy limoncello, ale patrzcie na tego kierowcę. Cześć!
Hej.
Dzień dobry! Cześć! Cześć! Ale grzecz... A tu jest cała ekipa. Wy tu mieszkacie? Maluszki.
To tutto è tuo, sì?
Questo un poco.
Sì? <laughs> To mówi, że ziomal robi sam.
No.
To chyba 20, to 30, więc to nie jest tanie. Ale no sam robi, mówi.
Alemania sì.
Ale no, Polak.
Bardzo drogo, bo to jest na wjeździe, może dlatego też.
To idziemy dalej chyba.
No. Chodźcie stąd, tu są jakieś wielkie psy, Pasza.
Ludzie też mówili, że tu jest, kurwa, są zgraje psów. Musimy stąd wypierdzielać.
Nie, oni tu żyją. Jakiś gość ma farmę.
Pasza, ale one do nas szczekają. Idziemy stąd. No bo zaglądasz tam z jedzeniem, Pasza, nie rób tak.
Tu żyje jakiś pasterz, kurwa.
Pasterz? To jest...
Słyszę owce. Dzwonki, nie słyszysz?
To są psy na łańcuchach, nie widziałeś? Jakaś żulerka, tam jakieś buty stoją. Pies, psy na łańcuchach poprzyczepiane, no co ty?
To wiem, to żyją. To co to za dzwonki?
Żadne owce. Ale ludzie piszą, że jest dużo bezdomnych psów, żeby uważać, bo są wielkie. Nie no, powiem wam, że nie tak to sobie wyobrażałam. Widoki są piękne, ale to, jak zasyfione jest to miasto i jak dużo jest jakichś bezdomnych psów, w ogóle no takiego syfu, w ogóle śmieci, to szok. Ale gościu ma robotę. Tutaj stoją koledzy i mu coś pomagają.
Alba. Wow.
Tutaj mamy Positano. Dobra, jesteśmy ogólnie taka kmina, że zostawiliśmy kampera 4 km od Positano. Złapaliśmy stopa, podjechaliśmy z jakąś dwójką Niemców, tata i syn chyba. Pozdrawiamy. O.
Złapaliśmy stopa z Niemcami. Gadaliśmy po nich łamanym włoskim i hiszpańskim, po czym oni zawsze where you from? I zaczęli gadać po angielsku normalnie, że są Niemcami. No i podwieźli nas tu. Za bardzo nie wiemy, jak tym kamperem teraz zrobić, mamy szachmat. Bo nie wiadomo, jak tu wjechać. Tu nie wjedziemy, a do Amalfi ta droga jest taka ciasna, że też się trochę cykam tym jechać, więc... No nie ma letko z kamperem tutaj.
Idziemy tu coś jeść?
Idą upolować cytrynę za darmo.
Pierwszą cytrynę próbujemy namierzyć.
A gdzie wy widzicie te cytryny?
No tam są takie drzewka, widzisz?
Aha.
Takie zielone ładne.
Myślicie, że taka kradzież się uda?
Krypson, nie zleć.
Ma?
Nie, no idzie. Tylko włosy.
Trochę poświęcenia i są mi słodkie cytryny.
Złodziej ze swoim łupem.
Kradzione zawsze smakują lepiej.
Tutaj schowamy go, zapomnij.
Powiem wam tak.
A tutaj co ty?
Kradzione zazwyczaj się okazuje gorzkie albo kwaśne, ale w tym przypadku to wskazane.
To powinien się... A. Zapraszam do mojego Positano.
I co, jak woda?
Chłodna, ale można się kąpać.
Muszę jeszcze ja sprawdzić swoją ręką, bo dla Paszy to jest wszystko ciepłe.
Ale ręką czy nogą?
Ręką. A właściwie dłonią.
Ej! Ale dupa blada teraz będzie. Co ty powiesz na ten temat? Jakiś komentarz?
Dosłownie mam tak dotąd mi tutaj zalało w nogi. Mam wodę taką, że czuję ją.
Ja nie wiem, czemu ty w butach próbujesz sprawdzać wodę. No ale życie, każdy popełnia błędy, nie? Mamy pizzę.
To proszę.
Jedna.
Jedna jest taka.
Nie, bo ja piątkę dam ją.
Patrz, jakie pudełko.
O! Widzieliście to?
Że my nie mamy z góry.
O, dawaj tak.
Położyła jedno na drugie.
Tak się pakuje dwie pizze.
Pierwsza jest tu, normalne, klasyczne pudełko. Ale drugie już jest takie.
No i super.
Musimy łapać, Maja. Autostop.
Tak, już łapię, nie widać?
Byliśmy na tamtej plaży. Ziomal by nas wziął pewnie. Eee! Spotkaliśmy ziomali. Hej. Elo, elo. Damiano to ode mnie z pracy w ogóle i Angela. Świat jest mały, spotkaliśmy ich w Positano. No i teraz łapaliśmy stopa. Nikt się nie chciał zatrzymać, kumple już pojechali, bo na nich się zatrzymał stop. A tu patrzymy, Damiano wraca z Angelą i się zatrzymali po nas elegancko.
No, klasa.
Więc no, z jakiegoś powodu nasze drogi się przecięły.
O, i tu już będzie, zaraz będzie nasz kamper.
I to jest nasz kamper, to.
<laughs>
Ale jaja.
To jest Damian i Angela, siema.
Elelo.
Zrobimy im, pokażemy im naszą chatówę.
No prosto.
A ci złapali stopa, my nic nie mogliśmy złapać.
Patrzysz ludziom w oczy i nie odpuszczasz.
<laughs>
Dobra, my tutaj właśnie będziemy gościć gości.
<laughs> Gościć gości, uwaga, wychodzę.
<laughs>
Ja też chcę się pogościć.
Macie jeszcze pomarańcze?
Brakowało. W ogóle dzisiaj, wczoraj pierwszy raz nie piliśmy.
Następuje wymiana informacji na temat win i wszelakich innych włoskich produktów.
Tak, odkąd tu jesteśmy, bo już nie mieliśmy siły. Fajne to Włochy, Italia.
Widok, no, bo tak. Ja muszę właśnie pokazać
Kondony.
Włochy, Italia. Właśnie Italia tak wygląda.
Włochy, Italia.
Patrzcie, tu jest pięknie, patrzcie.
Kondony są.
Ale wiecie, że tu chodzi o to, że większość śmieci kontroluje mafia i oni trochę walą w chuja.
Tak sprzątają.
No, tak.
Mhm.
Czy wywalają w sensie?
No, że palą.
I podobno każdy sprzedawca w Neapolu, każdy gość, który ma sklep albo knajpkę dla turystów, to płaci haracz, jakby wiecie. Im więcej turystów, tym więcej mafia zarabia.
No co wam powiem, przyjechaliśmy z Positano do Amalfi, znaczy w zasadzie jesteśmy już w Atrani, Amalfi minęliśmy. Nie było miejsca, policja nas przekierowała, żebyśmy jechali dalej. No i w sumie nie wiem, czy tam jest sens. No tak samo mniej więcej to wyglądało. Wąskie uliczki, co i tak naprawdę te plaże to tak samo wyglądają i w Positano, i w Amalfi, i w Atrani. Bardzo jest to urokliwe, ale też to wygląda tutaj wszystko podobnie, nie? Tak jak za mną. Ciągle coś takiego. Przeciskania ciąg dalszy, jedziemy tak naprawdę, chyba przebijamy się już do baru. Przebijamy się do baru, do Bari, a po drodze do baru.
Od Bari do baru, od baru do Bari.
I tyle.
Kurwa ty. Jak on tu jedzie? Ścinają te zakręty, skurwa. Syn.
Żegnamy Amalfi, Atrani
Trapani, srani.
i lecimy. Zmieniłam buty, bo moje są dalej mokre i coś czuję, że one będą mokre jeszcze przez najbliższe, nie wiem, 3 dni, bo tutaj nic nie schnie raczej. Jesteśmy w Majori. Zatrzymaliśmy się, bo udało nam się zaparkować kampera. Proszę, tutaj pokażę. Tak, tu stoimy w mieście i nikt nam nie robi krzywdy. Pan tylko kazał nam się trochę odsunąć od pasów, ale jest super. Idziemy coś zjeść, kawka, ciastko, klasa. Jeszcze raz mogę mojego buta pokazać.
Nie widać.
Suchy.
Nie widać. To jest dobrze.
I tutaj jest fajnie, idziemy sobie po promenadzie. Nie jest tak zwarcie jak tam. W końcu mogliśmy się zatrzymać, że jest jakieś rozprężenie. Jakieś takie bardziej normalne miasto. Słychać szum fal, są pieski, jest rozprężenie, nie ma takiego ścisku jak w tamtejszych miasteczkach. Nawet tu te ulice są trochę szersze i jest jakoś tak, no nie wiem, bardziej, jakby to nazwać, europejsko. Się zmieniamy w ogóle wybrzeże, kierujemy się na Bari. Mam nadzieję, że dotrzemy tam do jakiejś 23 i po prostu dzisiaj tam będziemy spać, ale to wszystko wyjdzie w praniu.
Cukiereczku, co mi wziąłeś?
Ciastko i kałę.
Proszę bardzo, tutaj mamy. O nie! Mam bułkę. I jak twoja? Ja mam tu chyba z kremem. No co, no nie umieją w bułki, nie? Zatrzymaliśmy się w mieście, które nazywa się Potenza, tak dobrze mówię? Tak po drodze, już bardziej w głąb kraju, odbiliśmy od Amalfi Coast. No i co? No i coś zjemy. Zaraz wam pokażemy, bo jesteśmy trochę głodni i tu jest już trochę chłodniej. Jest 13 stopni. Mam nadzieję, że im bliżej wybrzeża Bari, będzie cieplej. Co tu masz, kochany?
Powiem tak. Pancotto, kanapka z ciasta frytki na głębokim tłuszczu, wysmarowana w środku szpekiem chyba, ricottą, jakąś szynką, ale bardzo mało farszu. Bardzo mało farszu w środku. Arancini mamy ze szpekiem, pistacją i jakimś serkiem. Wszystko tu jest tłuste. To ciasto na pizzę jest w głębokim tłuszczu robione. Taki krokiet ziemniaczany, nic specjalnego. Krokiet z pire. Pizza najlepsza, w głębokim tłuszczu, taka trochę Pizza Hut, dużo sera, mocna, tłusta.
A to jest ta pizza.
To jest ta pizza. Już ją jadłem trochę, polecam, pozdrawiam. To nie jest takie typowo włoskie jednak chyba żarcie, bo wydaje mi się, że ta pizza była robiona, nie wiem, na głębokim tłuszczu i dopiero potem wsadzili na to ser i on się roztopił. Ale dużo sera, to ma najwięcej farszu i jest najlepsza ta pizza.